Inka. Żołnierz dumny, szczery, bezkompromisowy. Niosła pomoc rannym z wielkim poświęceniem. Szła drogą wolności z prawym sumieniem. Patriotyzm w sercu zawsze kwitnął polskością. Bandyci prawdę zmienili w oszczerstwa. Historię świadomie obłudnie kaleczyli. Zbrodnie ubrali w łachmany czerwone, a ta, i tak szli naszą Polską i mordowali. Pluton egzekucyjny omylił kulami. Żołdak zastrzelił niewinną nieletnią. Po wielu latach doczekała pogrzebu, zbrodnie nie zmazały pamięci o Lince. Okrutnie został zerwany kwiat młodości. Chleba jutro nie przekroi, wianka nie splecie, wiatr dziewczęcych włosów nie rozsypie, palce nie dotkną ukochanych książek. Autor syn czytała.